To jest podcast Siła Zdrowia, a ja nazywam się Łukasz Dmytrowski i od ponad 7 lat pomagam osobom z nadwagą i słabą kondycją zadbać o zdrowie i lepszy styl życia. Jestem również autorem bloga na stronie box74.pl/blog, a w tym podcaście opowiadam o tym, jak uzyskać świetną kondycję i sylwetkę, co zrobić, żeby ją utrzymać i w jaki sposób ogarnąć to wszystko mentalnie w natłoku obowiązków. Zasubskrybuj mój podcast, dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z nowościami ze świata treningu i zdrowego stylu życia. Jeżeli chcesz poczytać więcej na ten temat, odwiedź mój blog na stronie box74.pl, a teraz zapraszam Cię do mojego najnowszego odcinka. Witam w kolejnym odcinku mojego podcasta zatytułowanego Siła Zdrowia. Wiele osób interesuje temat chudnięcia, tak, gubienia kilogramów, spalania tłuszczu, tak dumnie brzmiące, dziwnie nazwane przez społeczeństwo specjalistów od zdrowia, od kultury fizycznej wiele lat temu aspekty naszej sylwetki, a tak naprawdę wszystko sprowadza się do zdrowia. Ale dobra, nie wyprzedzajmy, po kolei. Skąd w ogóle wziął się ten problem? Porozmawiamy sobie dziś na temat percepcji naszego ciała, porozmawiamy sobie o tym, czym jest nadwaga, jak ją w ogóle mierzymy oraz jakie są główne powody tego, że ludzie przytyli, przytyją lub chcą schudnąć i nie mogą i co się dzieje, dla których powodów akurat nie mogą tego zrobić pomimo ich usilnych starań. A więc zapraszam dziś o tym wszystkim po kolei. Tak więc, tak jak mówiłem, pierwsze to trzeba byłoby w ogóle naświetlić, skąd ten problem, bo nie uważam go za jakiś taki naturalny troszeczkę problem, skąd on się wziął i czym on jest. Jest to taki fenomen społeczny, że patrzymy na siebie w samych i na innych pod kątem obecności tkanki tłuszczowej i osoba z jej dużą ilością jest przez społeczeństwo traktowana no trochę tak niezbyt fajnie, tak? Nawet jeżeli to nie jest oficjalnie powiedziane, że ktoś, kto jest, no nazwijmy wprost, brzydko może, ale gruby, tak? Już samo to słowo niesie za sobą taki no pejoratywny wydźwięk, tak? I ludzie nie lubią go używać. Zaczęło się później mówić, że to jest nadwaga, że ten ktoś jest otyły, że i takich określeń mnóstwo jest, tak? Aczkolwiek wszystko to gówno jest warte, ponieważ no, jest to najzwyczajniej w świecie i to ciężko niektórym zaakceptować stan chorobowy organizmu, w którym jeżeli przekroczymy rzeczywiście pewne wartości, i tu ciężko o jakąkolwiek taką rozsądną granicę, To po prostu powinno się mówić o tym jak o chorobie, tak? Jest to choroba organizmu, która manifestuje się przez to, że zostaje odłożony w niej nadmiar śmieci, mówmy sobie po imieniu. Ta tkanka tłuszczowa w dużej ilości nie jest potrzebna, a wręcz przeciwnie, ona powoduje, że w organizmie toczą się różne procesy, które są dla niego utrudnieniem, ograniczają dostęp pozostałych tkanek do pewnych surowców, wydzielają pewne hormony, które są organizmowi niepotrzebne, niekorzystne. No nie mówiąc już o takich właśnie bardziej przyziemnych rzeczach, utrudniają życie, osłabiają szkielet, ponieważ musi on dźwigać więcej tych kilogramów, stawy są narażone na szybsze zepsucie, zniszczenie, urazy. No i generalnie utrudniają życie, ponieważ taki człowiek mniej się porusza, wolniej, jest mu trudniej, więc zalet tego raczej nie ma, tak? Przynajmniej na tym poziomie ekstremalnym. I to jest zrozumiałe, stąd to takie napiętnowanie osób, które są otyłe, może nie bezpośrednio, bo żyjemy w takim poprawnie politycznym klimacie i nikt nikogo nie wytyka palcem, ale gdy człowiek złapie jakiegoś wirusa, to zostaje natychmiast wskazany palcem, zamknięty i stanowi zagrożenie, tak? Moim zdaniem prawie że równe, może nie do końca, no bo to byłoby trochę przesadą, ale dość duże zagrożenie społeczne ze strony osób otyłych i zagrożenie społeczne pod kątem bycia wizerunkiem, który staje się normą, niosą ze sobą, może nie aż tak na tyle świadomi i nie zarażającym nas bezpośrednio tym, ludzie otyli, którzy, spójrzmy na przykład na Stany Zjednoczone, tam jest ich naprawdę masa wielka, ogromna, tak? Ludzie, którzy zaczęli pojawiać się, że tak powiem, no, masowo ten problem w społeczeństwach zachodnich, którzy zaczynają ludzie pozostali akceptować, że jest to norma społeczna, coś, co jeszcze do niedawna nie było taką normą, więc ten problem, który wydawał się być może błahy, zaczyna w takich miejscach, właśnie krajach bardzo wysoko rozwiniętych, być już dostrzegany i z takiego pierwszego poziomu, na którym szydzono z tych ludzi, może nie tak bezpośrednio, zaczyna się budzić taki kraj i zastanawiać na poziomie już takim wyższym, czyli powiedzmy sobie, rządowym, ustawodawczym, jak ten problem ograniczyć, bo kraje takie jak Ameryka, jak Wielka Brytania zdają sobie powoli sprawę z tego, że lepiej zainwestować i poświęcić czas w to, żeby ci ludzie tak no, nie tyle nie wyglądali, co nie przybierali na masie i nie przeżywali tych problemów, które toczą się w ciele, w organizmie takiej osoby. Ale dobrze, to tylko tak jakby troszeczkę nie na temat do końca, bo my chcemy dziś wiedzieć, dlaczego nie możesz schudnąć, dlaczego masz z tym kłopot, dlaczego jest to tak trudne, ale trzeba zrozumieć problem, że podstawą ku temu jest też takie społeczne postrzeganie tej konieczności bycia fit, bycia szczupłym, które powoduje już tu pierwszy problem się pojawia, nasza właśnie ta percepcja tego problemu. Jeżeli zaczniemy go postrzegać w kategoriach zdrowia, a nie sylwetki takiej czysto fizycznej, aspektu, który mówi nam o tym, że ktoś jest fajny, ładny i taki medialny, nazwijmy to, i się prezentuje dobrze, to ma za przeproszeniem gówno do rzeczy, do naszego zdrowia. Tak brzydko mówię, ale chodzi o to, że podstawą naszej zmiany i takiej trwałej zmiany nigdy nie będzie nastawienie na wygląd. Nigdy nie będzie to naszą wystarczającą motywacją. Dla wielu może tak, ale nie dla większości osób i dla większości będzie to tylko na chwilę. Jeżeli skupimy się na tym wyglądzie tylko i wyłącznie, to prędzej czy później przestanie nas interesować to, że robimy to z głębszych powodów, robimy to dla siebie, dla zdrowia, dla zachowania jak najlepszej równowagi w organizmie, tak? I to takie postrzeganie nadwagi swojej jako czystej liczbowej wartości poprzez wskaźniki takie jak na przykład BMI, czy jakieś inne tam liczenie kalorii, tego typu rzeczy, ważenie się, zostało wprowadzone przez, no nie wiem, to tak naprawdę to ciężko, nie chcę też jednoznacznie stwierdzać, kto to spopularyzował, ale bardzo mocno promowane jest przez właśnie, no powiedzmy sobie, jednostki takie jak jakieś tam Ministerstwa Zdrowia i tak dalej. Na zachodzie się na ten temat dużo więcej mówi niż u nas, pewnie to jeszcze wejdzie. Jest to myślenie skazane poniekąd według mnie na porażkę, ponieważ człowiek nastawiając się w ten sposób kalkulatorem licząc swoje zdrowie, nigdy nie odzyska tego zdrowia w pełni i w taki sposób, w jaki uważam powinien być dla nas najważniejszy, czyli w kategoriach, które nie można ich, których nie da się skwantyfikować, czyli policzyć i jakby wskazać jednoznacznie tych wartości, choć też są sposoby na to, bo możemy, tak jak zwykle powtarzam, zrobić sobie badania krwi i bez względu na to, czy zgubiliśmy kilogram 5 czy 10, wiedzieć dużo znacznie bardziej w głębokim, takim jakościowym, tak? Tutaj to słowo jest dla nas najważniejsze w jakościowym sensie, czy nasze zdrowie idzie w dobrym kierunku, czy te markery, które badamy, których jest naprawdę dużo, które trzeba umieć już interpretować, a nie tylko podsunąć pod nos lekarzowi i żeby nam powiedział, że wszystko w normie, to powinien być główny priorytet. I teraz zajmiemy się przez chwilę takimi powodami, które niejednokrotnie już niektóre są tylko powierzchownie zrozumiałe przez wiele osób, a głębia jest naprawdę duża w tym wszystkim i życzę sobie, żeby nadszedł taki dzień, że społeczeństwo to rozumie. Mam nadzieję, że to nastąpi i to dość szybko, bo w dzisiejszych okolicznościach, kiedy wszystko zmienia się bardzo szybko, jest to ważne i konieczne, żebyśmy dbali przede wszystkim o zdrowie. Reszta za nas się ustawi, za nami, tak? Kolejność naszych priorytetów to jest też bardzo istotna rzecz, ale do rzeczy, czyli główne powody, dla których uważam, że nie możesz schudnąć. Pierwszym i nadrzędnym takim naszym powodem będzie nierównowaga hormonalna. I to jest jakby jedna z ważniejszych rzeczy, bo hormony są czymś, na co mamy bardzo mały wpływ taki poprzez świadomość naszą bezpośrednią, czyli kontrolę natychmiastową. Jesteśmy w stanie oczywiście swoje samopoczucie kontrolować w jakiś sposób, ale niektórzy są tego nieświadomi. Swoje reakcje, swoje przemyślenia, tak? Niektórzy reagują bardzo automatycznie, co powoduje, że ich gospodarka hormonalna również jest zależna od tych reakcji, które niestety, jeśli nie mamy nad nimi władzy, czyli to jak się denerwujemy, to kiedy się uśmiechamy, czy jesteśmy pozytywnie nastawioną osobą do życia, to są takie rzeczy, które są pod naszą kontrolą, ale też są rzeczy, których nie kontrolujemy, takie jak głód. Głód nie zależy od nas, tak jakby nie mówię o tym, że zależy, bo możemy iść zjeść, ale jego narastanie i tempo, w jakim narasta, bezpośrednio nie jest zależne od naszej woli. To nie jest coś takiego, co można po prostu powiedzieć sobie, nie jestem głodny, tak? Tak jak mogę sobie powiedzieć, jestem szczęśliwy, Dziś jestem zadowolony, bo przeanalizowałem sobie pokrótce wczorajszy dzień i uważam, że to, co zrobiłem, zasługuje na to, żeby się cieszyć, tak? I to już ode mnie zależy. Ja mogę być w położeniu trudnym, ale mogę z tego wyciągać jakieś swoje plusy, tak? I je celebrować. Radość jest ode mnie zależna, czy ja spojrzę na coś pozytywnie, czy nie. Ale już głód, tego typu reakcje naszego organizmu, nie jesteśmy w stanie ich powstrzymać. I te hormony, o których dzisiaj też nie będę mówił, bo też można znaleźć dużo materiałów, jak ktoś się chce zainteresować bardziej czym i jakie hormony są najważniejsze, powiedzmy, bo to też trudno tak priorytetyzować i to nie ma znaczenia, które wy będziecie uważali za najważniejsze. Organizm wszystkich potrzebuje, ale hormony muszą być w równowadze i muszą być czułe na nasze, jakby ich reakcje muszą być odpowiednie, w odpowiedni sposób dopasowane do tego, w jaki sposób natura, nasza jakby gospodarka wewnątrzustrojowa przewidziała, tak? I problemem dzisiaj jest to, że te hormony zostały wybite z tej równowagi i ich czułość, ich reakcje często są już dość mocno naruszone. Czyli co ja mam na myśli? Poprzez to, jak żyjemy, w jaki sposób się odżywiamy, jak jesteśmy aktywni, jaka jest nasza dobowa też aktywność, nie mówię tu o sportowej, choć także taka jakby pora dnia, w której główne swoje rzeczy, zajęcia wykonujemy, kiedy idziemy spać, jak się kładziemy, to wszystko ma wpływ na hormony nasze, tak? Na hormony, głównie kortyzol tutaj jest tym takim hormonem, który to później będzie nam tutaj mocno jakby mieszał szyki, jeżeli na przykład jesteś osobą, która późno chodzi spać, długo siedzi przed komputerem wieczorem, a rano śpi do późnych godzin. Jest to powód, dla którego wewnętrzna reakcja organizmu, w tym właśnie kortyzolu, będą dążyć do tego, żeby tą tkankę tłuszczową gromadzić, ponieważ jest to zakodowana reakcja w organizmie, że no jest to okres trudniejszy, okres dla organizmu, w którym należy się bronić, w którym należy przygotować się na taką właśnie porę roku, w której będzie chłodno, w której będzie to nieprzyjemne dla nas i dlatego ta tkanka tłuszczowa się będzie trzymała za wszelką cenę. Hormony, takie nazwijmy sobie to łaknienia, głodu, leptyna, grelina, które też mamy dość mocno rozwalone często z powodu spożywania nadmiernej ilości produktów zawierających cukry sztuczne, naturalne, wszystko jedno, ale w diecie mamy dziś masakryczną ilość węglowodanów.
Reakcje insuliny, które dzisiaj insulinooporność, która jeszcze 10 lat temu w ogóle nie była znanym tematem, jest powszechna prawie że i jej obecność to nie jest coś, co można sobie po prostu powiedzieć, mam insulinooporność, dzień dobry, do widzenia, wychodzę od lekarza, tak mi powiedziano, ja to muszę zaakceptować. Nie, to trzeba na to działać, wpływać, tak? I to jest numer jeden powód, ale to nic nam nie daje, tak? Bo ja na razie nie powiedziałem, jak to rozwiązać, co zrobić, tak? Bo na hormony ma wpływ nasz styl życia, a styl życia regulujemy sobie poprzez ilość aktywności, poprzez to, co jemy i poprzez to, jak w tym ciągu dnia naszym rozkładamy tą aktywność różną. Nie mówię tu tylko właśnie o aktywności fizycznej, tylko o aktywności takiej byciu w ciągu dnia aktywnym, tak? I jakby no to jest coś, na co mamy wpływ, tak? Więc numer jeden to będzie na pewno pory dnia, w których sobie wstajemy i kładziemy się i pracujemy. Jeżeli masz na to jakikolwiek wpływ, to na pewno masz w jakimś zakresie, to postaraj się, aby po 20 nie było w Twoim życiu obecne żadne światło niebieskie, czyli komputery i telewizory i komórki. Postaraj się, żeby te sygnały wyłączyć jak najszybciej, jak idziesz do sypialni, wygłusz ją, nie wiem, wyciemnij, tak żeby światło jakiekolwiek w nocy nie dostawało się do Twojego pokoju, a spokojniejszy sen zapewni Ci lepszą regenerację. Gdy wstajesz, warto pomyśleć o czymś takim jak zimny prysznic, warto pomyśleć o jakimś posiłku, warto pomyśleć o szklance wody i mieć ten dzień rozpoczęty w bardzo taki naturalny sposób. Nie podłączaniu się do komputerów, telewizorów jako pierwsza rzecz, do komórek, maili, tylko wyjściu na spacer, zrobieniu kilka kroków na zewnątrz, wzięciu oddechu spokojnego i jakby ograniczeniu tego, co później przez cały dzień będzie nas bombardować, czyli jakieś komunikaty z mediów i tak dalej. Te aktywności będą z czasem się, że tak powiem, Wam rozwijały, tak? Jak zaczniecie od spacerów, to być może za jakiś czas zaczniecie troszeczkę się ruszać szybciej. Może traficie na zajęcia właśnie jakieś w klubie, który będzie Was motywował do tego bardziej, a z czasem ta motywacja sama Wam przyjdzie, tak? I zaczniecie się też zajmować kolejnym tematem, mam nadzieję, czyli nie tylko tym, co przez wielu jest uznawane jako lek na wszystko, czyli sportem i ćwiczeniami, bo jest to fantastyczna rzecz, ale to, co robimy w siłowniach, w boksach crossfitowych, to jest przede wszystkim ćwiczenie naszej fizycznej strony, czyli mięśni, stawów, rozwijania siły organizmu, hartu ducha, takiego mentalnego samozaparcia, które bardzo niewiele ma wpływ na to, jak później wyglądamy, jeżeli nie zrobimy właściwych kroków W kierunku napełniania naszego brzuszka we właściwy sposób i bycia panem tego, co jemy w 100%. I to jest jakby kluczowy temat. Jeżeli się nie zajmiecie tym, to wasze wysiłki wszystkie poniesione w tym kierunku żywieniowym będą po prostu w większości się marnowały. Czas poświęcony na ćwiczenia oczywiście przyniesie efekty w postaci zwiększonej wytrzymałości, poprawy waszego układu krwionośnego, czyli jaki macie tam odporność na wysiłek, czy jak znosi wasze serce, zwiększone tętno po prostu. Wasze tętnice będą miały większy prześwit, bezpośrednio mówiąc, tak? Może to nie jest prawidłowe określenie medyczne i mnie tu nie łapcie za słowo, ale będzie wasz organizm jakby młodszy pod kątem tego zużycia, które wpływa na to, że chce się wam bardziej, ale pomimo początkowych jakichś efektów, które rzeczywiście pojawią się na początku drogi ze sportem, czyli zmniejszonej tej waszej masy ciała, to do czego większość dąży, a co ja polecam, żeby lepiej poświęcić sobie na zdrowie swoją energię, niż na skupianie się na tym, ile ważę. Jeżeli będziecie tak kluczyć wokoło tej wagi, sprawdzać, ile ja ważę, to zapewniam Was, że nic to nie da, bo waga ciała, no niejednokrotnie już to opowiadałem ludziom, którzy u nas pracują, to jest tylko jeden z parametrów, który nie do końca jest taki uczciwy wobec Was, bo stojąc dziś na wadze mogę ważyć 80 kg i być super pięknie wyrzeźbionym facetem, ale jednocześnie mieć też kondycję w miarę słabą i tak naprawdę pozostałe markery zdrowia też niezbyt na dobrym poziomie, a mogę być troszeczkę lekko mieć tkankę tłuszczową, nie wyglądać aż tak super wyciętym być, ale mieć super kondycję, dużą wytrzymałość i siłę, elastyczność i tak dalej i też dużo lepsze markery. I to będzie głównie polegało na tym, że no tego nie widać aż tak bardzo, dlatego poprzez ten medialny wpływ, ten szum tego wszystkiego, co się dzieje przez ostatnie x, bo to z 50 już lat, nastawianie się na takie czysto sylwetkowe podejście jest błędem, który prędzej czy później kończy się tak, że przerywamy te nasze programy treningowe, przestajemy ćwiczyć, bo dochodzimy do wniosku, że osiągnęliśmy cel. No nie osiągniemy nigdy celu, bo cel jest taki, żeby dbać o siebie całe zdrowie, więc całe życie. Więc jeśli dążymy do zdrowia, to osiągamy cel codziennym naszym działaniem, czyli dbaniem o to, żeby się ruszać, dbaniem o tym, żeby właśnie pomyśleć, co jeszcze mogę zrobić w tym kierunku, żeby nasza dieta była, nasze sposoby odżywiania były lepsze, żeby wspierały nas. I wiele z Was, wielu osób nie wie, jak to zrobić i odpowiedzią na to jest Bo powiecie, że wiem, tak? <laughs> No, może Wam się wydaje, ale skoro jeszcze do końca nie jesteście zadowoleni z tych efektów i macie, czasami zdarzają się Wam jakieś problemy zdrowotne, a na pewno wtedy, gdy rzeczywiście widzimy tę tkankę tłuszczową i nadmiar w różnych okolicach, to możemy podsumować sobie, że no coś jeszcze robimy nie do końca tak jak trzeba, tak? Mimo tego, że wielu z Was już trenuje regularnie i efektywny jest ten trening, to u wielu osób być może jest powodem właśnie brak tego ruchu. Brak ruchu będzie zawsze jakimś tam czynnikiem, ale na pewno, na pewno gwarantuję Tobie, że robisz coś, co sabotuje Twój wysiłek i taka rozmowa z kimś, kto ze zewnątrz spojrzy na to, jak wygląda Twój dzień, co jesz i co jeszcze możesz poprawić, będzie zdecydowanie wpływała potem na to, że jeżeli zrobisz to w sumienny taki sposób i zaufasz tej osobie, to na pewno ona dla Twojego dobra wskaże Ci takie największe rzeczy, największe czynniki, które pomogą Ci odnaleźć się w tym wszystkim i będziesz wiedzieć wtedy, no tak jakby punktowo, tak jak lekarz, on szuka przyczyny, wskazuje Ci ją i daje Ci konkretne zalecenia. Jeżeli jest oczywiście dobrym lekarzem, to niekoniecznie będą to leki, tak? Zawsze, nie w każdym przypadku. I my też chcemy być dla Was lekarzem od takich spraw związanych właśnie z motywacją, związanych ze zdrowiem, które dotychczas społeczeństwo nie uważało osób takich jak my za lekarzy, ale to tylko kwestia postrzegania. Chcę być dla Was takim człowiekiem, który pozwoli Wam uniknąć pójścia do prawdziwego lekarza, który tylko i wyłącznie jego orężem często bywają leki, brak ruchu, siedzenie w domu albo jakieś cięcie naszego organizmu. Nie, są to rozwiązania, które moim zdaniem powinny być w 90% przypadków stosowane. Więc jeżeli chcesz efektywnie osiągnąć zdrowie i Twój organizm jest dla Ciebie ważnym narzędziem pracy tak naprawdę i czujesz potrzebę, to zadbaj o to, żeby Twoja regeneracja, Twój styl życia zmieniły się tak, na ile to wymaga, żeby dostosować do tego, co potrzebne jest Twojemu organizmowi. I jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, no to zwróć się do nas. My mamy na to gotowe rozwiązania przetestowane na różnych ludziach, którzy nie tylko pod naszym okiem, ale ze strony ludzi, od których tego się wszystkiego nauczyliśmy, potwierdzają to, że są to skuteczne metody, więc naprawdę nie ma co dalej siedzieć i samemu szukać rozwiązań, które już są dostępne i masz je pod swoją ręką, więc tego Ci życzę. Jeżeli nadal nie wiesz, jak i co zrobić, żeby schudnąć, zwróć się do nas, a z chęcią Ci pomożemy. Dzięki za uwagę i do następnego.